Cześć, siemanko, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku nie będę odbierał nagród za Squad Battles, bo akurat w poprzednim tygodniu nie, gra, nie grałem w Squad Battles oraz ogólnie w Ultimate Team, bo właściwie chciałem sobie troszeczkę pograć w karierę menadżera w FIFA dwadzieścia oraz Farminga dziewiętnaście, więc za bardzo już nie grałem w Ultimate Team. No i właściwie w dzisiejszym odcinku chciałbym zrobić takie podsumowanie tego, co udało mi się osiągnąć w tej FIFA oraz też pokażę wam moje składy oraz najlepsze karty. No więc co do osiągnięć, no to właśnie dość sporo grałem w Squad Battles i najczęściej wbijałem rangę Elite dwa, chociaż zdarzało się też parę razy wbić Elite jeden, no i właśnie za te rangi wpadały całkiem ciekawe nagrody. No raz były to lepsze trafy, raz gorsze były, ale i tak udało mi się dość sporo monet dzięki temu zarobić. Oraz też grywałem w Division Rivals, chociaż jednak bardziej grałem w niższych dywizjach, żeby łatwiej wykonywać wyzwania oraz icon swapy. I przeważnie jednak wbija, wbijałem rangę trzecią, chociaż czasami zdarzało się wbić lepszą rangę. I za właśnie za Division Rivals przeważnie brałem monety, dlatego nie nagrywałem od odbierania nagród za Division Rivals, bo brałem monety. Chociaż właśnie ostatnio wziąłem sobie paczki, bo jak nagrywałem odcinek z odbierania nagród za FUT Champions i Division Rivals. No i właśnie co FUT Champions to zagrałem tylko raz FUT Champions, bo nie chciało mi się za bardzo grać w FUT Champions. No i właśnie wbiłem rangę Srebro dwa. I chociaż mogłem wbić też lepszą rangę, no bo zostało mi jeszcze około dziesięć meczów do rozegrania, więc myślę, że na spokojnie mógłbym wbić rangę Srebro jeden, albo nawet i może Golda trójkę udałoby się wbić, no ale akurat nie chciałem się zbyt dużo grać, tylko po prostu chciałem mieć player picka, więc dobiłem do Srebra dwa, chociaż od Srebra trzy już był player pick, ale akurat fajnie się nawet później już pod koniec grało, to dobiłem do Srebra dwa i właśnie odebrałem tego player picka, no i trafiłem Ocamposa Totsa, więc osiemdziesiąt osiem, więc też był to całkiem dobry traf. No więc dobrze, przejdźmy może teraz do pokazania moich składów oraz do przedstawienia właśnie najlepszych kart. Więc jak tu widzicie moją listę składów, więc na początku zacznijmy od mojego podstawowego składu. I właśnie jak widzicie, mój podstawowy skład prezentuje się następująco, jest tu wielu naprawdę bardzo dobrych zawodników. Również ławka rezerwowych jest naprawdę bardzo mocna, no i właśnie w meczu najczęściej grałem tym składem formacją cztery dwa dwa dwa, chociaż wcześniej grałem formacją cztery dwa trzy jeden, ale później zacząłem grać formacją cztery dwa dwa dwa, no i grało mi się nim lepiej. Właśnie grałem Goretzką oraz Sanchezem na S P D. Na pozycji lewego pomocnika ofensywnego grał Nedved, na prawej stronie Mertens, no i na ataku Lewandowski z Felixem, no i bardzo fajnie mi się grało tym składem. Więc przejdźmy teraz do y, pokazania następnego składu. I może to <clears throat> będzie mój drugi skład, w którym też rozgrywałem dość sporo meczów, więc y, właśnie jak widzicie prezentuje się on następująco. <clears throat> Właśnie znajduje się tutaj kilku piłkarzy, którymi grałem wcześniej w FIFA, takim jak Mbappe, Süle, Davies. I właśnie też wstawiłem tutaj kilku piłkarzy z Premier League, który, którzy byli zmiennikami w moim podstawowym składzie. No i właśnie tym składem grałem najczęściej formacją cztery dwa trzy jeden. Na S P D grał Fred oraz Fernandes, na lewym skrzydle grał Mbappe, na prawym skrzydle James, na S P O Trezeguet, no i na ataku Martial. Tutaj na ławce mamy również Gabriela Jesusa, który wcześniej był w podstawowym składzie tutaj, ale później zastąpił go Martial. Jest też Overmars, którego trafiłem w paczce z ikoną oraz też kilku innych ciekawych zmienników.
Okej, pokażę wam teraz może mój wypożyczony skład, który zbudowałem sobie z wypożyczonych kart, właśnie ikon oraz totsów, no i to jest też kilka moich kart, właśnie między innymi Tete oraz Ferdinand i Ter Stegen oraz Mendy, ale dużo z tej wypożyczonych kart właśnie, to trochę używałem też tego składu FUT Champions oraz dość sporo używałem go w meczach towarzyskich, żeby się też pobawić tymi kartami, bo akurat w meczach towarzyskich nie zużywają się mecze wypożyczenia, więc można się bardzo fajnie takimi kartami bawić. No i właśnie widzicie, atak jest niesamowity, jest tutaj Pele, Cruyff, Eusebio, Ronaldinho, jest też Zidane, De Bruyne, Varane. Na ławce również znajduje się wiele dobrych wypożyczonych kart, między innymi Mbappe, Messi, Ronaldo, Garrincha, Van Dijk, Ben Yedder czy Maradona. Oraz też w rezerwach jest kilku ciekawych zawodników. Zresztą akurat był taki skład, w którym bardziej bawiłem się w meczach towarzyskich lub trochę też go używałem w FUT Champions, ale akurat zbyt dużo nimi nie grałem, no bo właśnie y, chciałem sobie zostawić te mecze na FUT Champions albo też grałem sobie w meczach towarzyskich, więc sobie zostawiałem trochę tych wypożyczeń, żeby grać w meczach towarzyskich, bo akurat tam w meczach towarzyskich nie zużywałem wypożyczenia, więc można sobie fajnie grać tymi kartami bez ograniczeń. Ok, może teraz y, zaprezentuję wam skład y, złożony z piłkarzy Bayernu. Właśnie wygląda on następująco. Właśnie w związku z tym, że jestem kibicem Bayernu, no to zdecydowałem się zbudować cały skład z piłkarzy Bayernu. No jest też tutaj wielu naprawdę dobrych piłkarzy. Jest tutaj właśnie na ataku Lewandowski z Arpem, na skrzydłach jest Sane oraz Gnabry oraz w pomocy Miller z Goretzką i właśnie w meczach najczęściej gram formacją cztery dwa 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 i właśnie wygląda to bardzo podobnie jak tutaj, tylko że Gnabry oraz Sane są bardziej właśnie z przodu, bardziej bliżej środka, grają jako boczni pomocnicy ofensywni. I obrona jest też całkiem, całkiem ciekawa, chociaż mogłaby być mocniejsza, ale akurat nie chciałem mi się już kupować innych kart specjalnych tych zawodników. I właśnie w obronie wylądował Davies, Hernandez, Süle oraz Alaba właśnie na prawej obronie na siedmiu zgrań, ale też spisuje się całkiem dobrze oraz na bramce Neuer. No i na ławce też mam kilku piłkarzy Bayernu, między innymi jest właśnie tutaj Coman oraz Perisic, więc też ci piłkarze sobie wchodzili z ławki oraz też innych piłkarzy trochę wpuszczam, jest też Tolisso. I okej, został nam jeszcze jeden skład, właśnie jest to skład, który zbudowałem sobie z kart Polaków, chociaż nie jest to najlepszy skład Polski, no bo mógłby tutaj być Lewandowski T O T S, chociaż nie chciał mi się go kupować, no bo jest on dość drogi, a akurat ta karta Headliners ma całkiem zbliżone statystyki, jest o wiele tańsza, no i mógłbym też kupić Totsa Jóźwiaka, no i myślę, że sobie jeszcze później może kupię tego Totsa Jóźwiaka. Chociaż jak ostatnio sprawdzałem, to trochę jego cena poszła w górę, ale myślę, że i tak go sobie kupię, no bo za bardzo nie mam <clears throat> co robić z tymi monetami, co mam na koncie, więc myślę, że sobie kupię jeszcze Totsa Jóźwiaka. I będę miał jeszcze taki na koniec właśnie skład reprezentacji polskiej. Jest tutaj na przykład jeszcze Szczęsny Tots, którego trafiłem w paczce z Totsem Serie A. Jest też Piszczek Flashback, którym zagrałem dość sporo spotkań, jest Lewandowski z podstawowego składu, no i też uzupełniłem ten skład innymi zawodnikami oraz również na ławce znajduje się kilku Polaków. Więc okej, przejdźmy jeszcze teraz do y, pokazania innych zawodników oraz też może pokażę wam moje karty klubowe. Właśnie zebrałem czterdzieści pięć tifo, właśnie akurat teraz sobie ustawiłem takie tifo. Chociaż raczej nie wiem, zobaczę, czy jeszcze będę zmieniał, czy nie. Motyw stadionu ustawiłem sobie tak, jak widzicie. I zebrałem łącznie czterdzieści trzy motywy stadionu. Zebrałem też dziewięćdziesiąt pięć cieszynek oraz prawie trzysta pięćdziesiąt strojów.
Herbów akurat tu nie piszę, ile zdobyłem, ale też trochę mam tych herbów. Oraz siedemdziesiąt cztery piłki i sześćdziesiąt i czterdzieści sześć stadionów. Akurat w FIFA dwadzieścia jeden będzie też całkiem fajna i jeszcze lepsza opcja rozbudowy stadionu, no bo będzie jeszcze więcej tifo, motywów stadionu oraz będą też inne dodatkowe dekoracje, które możemy będzie, będziemy mogli stawiać na stadionie oraz będziemy mogli też zmieniać kolory linii oraz inne rzeczy będziemy mogli też edytować, na przykład kolor bra-, kolory bramek, więc b-, będzie tam znacznie, wię-, znacznie więcej opcji do rozbudowy stadionu i mi się akurat to bardzo podoba, no bo bardzo lubię sobie też bawić, w te, bawić się w takie dekoracje stadionu i zawsze to przyjemniej się gra, jak mamy takie różne dekoracje na stadionie. Okej, pokażę wam jeszcze moich najlepszych piłkarzy. Tutaj akurat jest dużo wypożyczonych kart. Właśnie są te wypożyczone ikony oraz inne to karty, właśnie te tocy są. Też te karty toty wypożyczone, więc to akurat sobie szybko przejdziemy i zaraz pokażę wam te moje skła-, karty. Tutaj właśnie jest dość sporo tych kart wypożyczonych, bo się trochę tego uzbierało. Okej, zaraz powinny być chyba już moje karty za chwilę. No i są właśnie Nedved, y, mój Lewandowski, jest też Goretzka, Sanchez, Gnabry, Eder Militao, Mbappe, którym też dość sporo grałem na y, wcześniejszym etapie gry, chyba gdzieś w okolicach chyba lutego albo marca go kupiłem i też dość sporo nim grałem. Jest Neymar, jest Depay, którym bardzo fajnie mi się bawiło na początku gry. Mamy też Gnabry'ego zwykłego, którym też dość sporo grałem na początku gry, oraz Hernandeza. Jest też Havertz, którym też trochę zagrałem, no i Werner, którym też bardzo fajnie mi się grało, bo akurat Werner mi się bardzo fajnie gra na początku gry, no i w kolejnej FIFA też chętnie zagrałbym Wernerem. Chociaż w kolejnym FIFA będzie on dosyć drogi, no bo ma on osiemdziesiąt pięć overalla oraz jest on też piłkarzem Chelsea, więc grałem w Premier League, co i co za tym idzie, jest on zdecydowanie droższy niż w obecnej FIFA, ale też chciałbym właśnie zagrać Wernerem. Mamy też Tolisso, Rashforda, którym też bardzo fajnie mi się grało i też dość sporo nim zagrałem na początku gry. Rosją. Wan-Bissaka też właśnie Wan-Bissaką trochę grałem. Tutaj mamy też srebrne karty, więc sobie przejdziemy dalej. Jest Seedorf, którego trafiłem w paczce z ikoną Historii Icon Prime i też trochę nim pograłem i bardzo fajnie mi się grało. Mamy też Ferdinanda, którego trafiłem w paczce z ikoną Prime, no i bardzo fajnie mi się grało z Ferdinandem. I <clears throat> akurat chyba rozegrałem nim około siedemset spotkań, więc jest to całkiem dobry wynik. Mamy też tutaj Overmarsa, którego trafiłem w paczce z dowolną ikoną za wyzwania tygodniowe. Mamy też Gattuso w wersji Historii Icon Prime i też był całkiem dobrym pomocnikiem. Oraz mamy Raula, którym też zagrałem w tej chwili naprawdę dużo spotkań oraz zdobyłem nim naprawdę dużo bramek i chyba jest on moim drugim najlepszym strzelcem zaraz po Lewandowskim. Jak widzicie, mam też Suareza Toca dziewięćdziesiąt siedem, którego, którym akurat chyba nie zagrałem meczu, ale jego akurat trafiłem ostatnio z player picka dziewięćdziesiąt plus, więc też całkiem dobry traf. Właśnie jak z takiego player picka. Oraz mamy też Sane dziewięćdziesiąt sześć, którego zdobyłem za zadania tygodniowe. Mamy też Oblaka dziewięćdziesiąt sześć, którego trafiłem w paczce z Tocem dziewięćdziesiąt cztery. Jest też Mertens, z którym też trochę zagrałem, Ibrahimowicz, Vinicius, Miller, Szczęsny, Arp, Alaba, Felix, Kubo. I mamy też Ndombele, Comana, Trezeguet, który był ba-, który bardzo fajnie mi się grał z ławki i był on bardzo fajnym zmiennikiem. Jest też Richarlison, który też trochę był zmiennikiem oraz trochę grał w podstawowym składzie. No jest Douglas Costa, którego zdobyłem za piętnasty poziom w sezonie, chociaż nim też nie zagram, chociaż może jeszcze pod koniec FIFA troszeczkę sobie nim pogram, może już pod koniec września jeszcze może trochę zagrał w Ultimate Team i troszeczkę sobie pogram, chociaż jak wcześniej wspominałem, teraz właśnie bardzo fajnie mi się gra w karierę menadżera oraz Farminga dziewiętnaście, ale troszeczkę może sobie jeszcze pogram w Ultimate Team, może trochę pogram tym Costą.
I również znajduje się tutaj, znajduje się tutaj też Ter Stegen, którego trafiłem w paczce z kartą Team of the Week, więc też bardzo dobry traf, bo przydał mi się do składu. Jest też Fuenzalida, Tete, którym gra mi się bardzo fajnie i właśnie bardzo się cieszę, że był on taki łatwy do zdobycia w, za piętnasty poziom w, jakim, w którymś z sezonów i też bardzo fajnie mi się, mi się nim grało. Jest też Martial, James, który też bardzo mi się fajnie grał i też bardzo dużo gram jego wersją Future Stars, ale do niego przejdziemy później. Jest też Gabriel Jesus, Bruno Fernandes, Mendy, Mariano, Gołowin, Ayoze Perez, Corona, który był też całkiem ciekawym zmiennikiem, Fred, którym też trochę zagrałem, Sabi. No jest też Ocampos, którego trafiłem w nagrodę FUT Champions, chociaż nim jeszcze nie zagrałem, ale może pod koniec FIFA troszeczkę jeszcze nim pogram, żeby go przetestować. <clears throat> No i mamy kolejnych zawodników, jest Akanji, za sezon, którym też dość sporo gram, jest Pope urodzinowy, którym też chyba około stu meczów zagrałem, bo był on, jest on całkiem ciekawym zawodnikiem, bo ma pięć gwiazdek sztucznym, jest też całkiem ciekawy zawodnik. Jest Vardy po tym Premier League i im też dość sporo zagrałem i on akurat był bardzo tani do zrobienia, było bardzo tanie S B C. I był on chyba do zdobycia gdzieś chyba w październiku albo w listopadzie, gdzieś jesienią był do zdobycia, no i były bardzo łatwe wymagania, no i była to naprawdę bardzo dobra karta, która robiła swoją, sporą różnicę na tamtym etapie gry. Mamy też Perisicia, którym też trochę zagrałem, Elyounoussi, Aouar, którym też bardzo fajnie się bawiłem. Jest Lucas Paqueta, Cordoba, Cazorla, który też był całkiem ciekawym zmiennikiem, bo on akurat był do zdobycia w okresie <clears throat> eventów Futmas w zadaniach, yy, że właśnie był on zdoby-, do zdobycia w sezonie i też był on całkiem ciekawym zmiennikiem w tamtym czasie. Mamy też Antonio, piłkarza miesiąca Premier League, Piszczek, którym zagrałem ponad siedemset spotkań, też bardzo dobry zawodnik, też bardzo fajnie mi się nim grało. No i mamy Daniela Jamesa Future Stars, którym też zagrałem naprawdę dużo spotkań i przez długi czas on grał w moim podstawowym składzie, bo akurat zdobyłem go w zadaniach, y, tygodniowych w evencie Future Stars. No i przez bardzo długi czas był on moim podstawowym zawodnikiem, a później był on zmiennikiem i też spisywał się całkiem dobrze. Mamy też Davisa, którym też bardzo fajnie mi się grał, jest Thorsby, Abraham, Smalling. Jest Kehrer, który też właśnie jest w drugim składzie, jest Kalu. Mamy też jeszcze Caceresa, Medel, którego trafiłem w ostatnim odcinku z nagród of Champions i Division Rivals, jest Ødegaard, Future Stars, Osimhen, James, Delph, Sissoko, którego trafiłem w paczce i też bardzo fajnie mi się nim grał, bo jego też jakoś chyba jesienią albo w zimie trafiłem i też mi się nim bardzo fajnie grało, no bo to był to naprawdę bardzo dobry środkowy pomocnik w tej Fifie. Mamy też parę już innych kart, chociaż to są słabsze karty, ale jeszcze jest Ter Stegen, którego trafiłem na odcinku chyba w jakiejś paczce za S B C, więc też był to bardzo dobry traf i też bardzo du-, dużo nim zagrałem. Oraz mamy też Syle, którym też dość sporo zagrałem. To już dalej chyba nie mamy jakichś dobrych kart, nie, to już są te pozostałe karty, więc okej. No więc jak widzicie, trochę tych zawodników udało mi się zebrać oraz tych innych kart, więc <clears throat> troszeczkę właśnie w tej chwili pogram, ale też trochę udało mi się osiągnąć. No ale dobrze, myślę, że w tym odcinku to by było już na tyle. Jeżeli ten film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. Dziękuję wam za oglądanie, cześć.